Cześć wszystkim, witam Was serdecznie w nowym starym domu. Jak widać, pogoda się poprawiła i bardzo dobrze, bo wracamy na zewnątrz, no wiecie, no trzeba w końcu skończyć tą izolację fundamentów. A dodatkowo zapraszam Was dzisiaj na mały kurs jazdy na decie, ponieważ Norbert ma zamiar się uczyć poruszania się tą <laughs> maszyną, także będzie ciekawie. Lecimy!
Właź do środka, bo inaczej cię przejadę, jak tu będzie stała.
Te kursanty już ten myśli, żeby kogo przejeżdżać? Ja
Dobra,
Właź.
akurat nie.
siadaj, siadaj.
Już idę, idę.
Nie, nie, ja mówię Norbertowi, a ty tam siedź.
Idę! A.
Niech idzie nagrywa tam, bo będzie tu, wiesz, będzie przeszkadzać, a tak to...
Ja nie przeszkadzam nigdy!
Kurde, trzeba by tą śrubę, te śruby przykręcić, bo tu o,
Gdzie to, gdzie tu?
O mój Boże, jak to wygląda.
bo tu te blachy wypadają.
Dobra.
Dobra, teraz trzeba wziąć na luz.
Jak jest luz? Jezus, ja mam, gdzie jest kierownica?
Na sprzęgło nacisnąć.
Tu?
Tam jest, tam jest wajcha od tych.
O Jezus, tak mocno?
Nie, nie, bo teraz nie ma wspomagania. Tam jest, tam jest biegi, no.
To?
No ale teraz jest na biegu. Trzeba na luz.
A to, a luz jest gdzieś do góry, tu na dół?
No ja nie wiem.
Jak nie wiesz?
Jezu.
Na czuja, luz jest na czuja.
Jak to, to w którą stronę?
O.
Tabliczka znamionowa. Ustawianie biegów.
Położenie neutralne, no mu, musi być tak, ale to gdzie ona jest teraz? Z przodu czy... No nie chcesz mi pokazywał, żebym ja cię nie przejechał.
Nie bój się, jak już jest luz, to nie pojedzie. Teraz y, y, ten bendyks trzeba załączyć.
To?
Nie.
To?
To.
To i co tu z tym robić?
Na dół nacisnąć.
Tak, tak.
Weszło dobrze? W dół? Weszło.
No złapało coś.
Teraz akurat weszło. Weź w dół, weź w dół.
No.
Weź w dół. Tu, tu jest gaz. Dajesz gazu i obracasz.
Kręcę.
Gdzie jest gaz?
Mhm.
To kręcę. No on nie
Gdzie jest gaz?
Tu jest gaz.
pojedzie teraz.
Aha.
Puść, puść, puść. Dobra, wszystko teraz już chodzi. Teraz naciskasz sprzęgło, wkładasz bieg.
To masz bieg.
No ale do, do przodu, tak?
Do siebie i do przodu będzie jedynka, no.
A nie, do siebie i do tyłu będzie dwójka, jedynka. Aha, do siebie, tu i tu.
Do, przed, do siebie i do przodu.
Do siebie i do przodu będzie dwójka.
Do przodu będzie jedynka.
Dwójka.
Dwójka, no to je, no dobra. Puszczaj sprzęgło.
A słuchaj, a co z tym? A co z...
Puszczaj sprzęgło powoli.
Ty to ładnie to łapie, to to...
Dobra, a to jest, pod, podnosi się ten. Jedź i spychaj.
Poczekaj.
Do góry.
A, tak, tak chodzi.
A.
Dobra, jedź.
Jest.
Dobra, jedź, jedź, jedź. Teraz na dół pług, na dół pług. Dobra, teraz do góry. Puszczaj sprzęgło. Do góry, do góry. Do góry, dół, góra, dół. Dobra, bo nie będziemy tak daleko wyjeżdżać.
To... Wsteczny teraz, tak? Czyli z powrotem na luz, na luz,
Teraz do tyłu. Tak.
Luz.
I do siebie.
do siebie, dół, jest wsteczny.
Nie, przepraszam, w prawo i do tyłu. No i puszczasz.
Trzymaj się tam, żebyś nie tego. Dobra, to do, do przodu, do tyłu jest.
To jest, to jest ta skrzynia redukcyjna.
Aha, jak chcesz wolno.
Jak się chce szybko, to się zmienia.
Ale to lepiej wolno.
Lepiej. <laughs> A jak się skręca?
Dobra, słuchaj, to, to mamy już opanowane.
Teraz, no, teraz musisz bieg wyłączyć.
Teraz piwo. Czekaj. A czemu nie chcę?
Jak nie chcę, bo czasem tak jest, że się blokuje, wiesz? To czasem pomóc tymi sprzęgłami.
Co to jest?
Okej.
No i teraz
A czemu jedzie hamulec? Gdzie jest hamulec?
tu, tu masz hamulec.
O.
To, to jest sprzęgło.
To co to?
To są hamulce dwa, to jest trzeci hamulec. To jest sprzęgło, ale ono jak naciśniesz, to hamuje też.
O.
Bo ona hamuje na tym, wa na tym wale tam, co jest to kółko takie, nie? No dobra, wkładaj jedynkę.
Dobra, teraz powiedz mi, jak się skręca teraz.
Wkładaj jedynkę.
Jedynka. A nie.
Nie.
Okej.
Dobra.
I teraz...
Puszczaj, puszczaj sprzęgło główne. Dobra, i teraz skręcasz prawą stroną. Do góry pług weź, do góry pług.
To, to.
Yy, czekaj, tu. No.
Dobra, jedź, jedź.
Czyli w prawą stronę to do siebie, tak?
Teraz skręcaj w prawo. Tym i tu hamulec.
Aha, dobra, tak, okej.
Ale że ja nie rozumiem.
Wiem. A teraz tym i tu hamulec, żeby...
Dobra, ja nie rozumiem.
A czemu nie chcę w drugą stronę?
A nie drugi hamulec?
O drugi hamulec!
Bo drugi hamulec.
Aha! Czemu tak jedziemy po, po wertepach? Aha, czyli tym no.
Tylko nam rury nie przejedź.
Pożegnaj żonę i dzieci, bo nie wiadomo, gdzie to poleci.
A, nie ma tak źle, czekaj, czekaj. Na, na razie to nie jest takie proste, ale...
Zrobię wam małe podsumowanie, bo nie wiem, jak dużo y, i jak dobrze zrozumieliście, jak silnik działał, więc tak. Y, tu jest, przepraszam za moje buty, bo w wykopie robię. Y, tu jest y, sprzęgło główne, tu jest wajcha od gazu, tu są sprzęgła do wysprzęglania gąsienic, czyli prawej i lewej. Tu są y, hamulce na prawą i lewą gąsienicę. Tu jest skrzynia biegów ta y, główna, y, to jest do podnoszenia pługu i ob- obniżania. To jedno jest do jeszcze haka i do czegoś, nie wiadomo do czego. I generalnie, a jeszcze tu jest ta wajcha y, Bendix do uruchamiania, czyli to trzeba pociągnąć, odpalić, wrzucić jedynkę, czyli y, trzeba zrzucić na, na luz do siebie i do przodu mamy jedynkę. No i dodaje się, dodaje się gazu. Jak się chce skręcić, trzeba, na przykład w prawo, powiedzmy, że chcemy skręcić w prawo, czyli tak, wysprzęglamy prawą wajchą i przyciskamy hamulec, to wtedy on nam skręca w prawo, no i tak samo działa to na lewą stronę. Norbertowi świetnie poszło, ale żeby ładnie coś zrobić, to trzeba by trochę popracować i poćwiczyć na tym. No. Gdyby ktoś potrzebował się nauczyć, ja, jak się jeździ na decie, to już macie filmik <laughs> instruktażowy. O, patrzcie, ile jest tych akumulatorów do tego sprzętu. No, mega opornie, o, o, tak opo-, jejku, mega topornie wygląda to wnętrze. No, trzeba by pomyśleć o designie. Może jakieś zasłonki by się powiesiło, byłoby przytulniej. <laughs> Okej, dobra. Spadam.
Tu jest ten podnośnik, o którym Wam mówiłam, do którego jedno z, jedna z tych wajch jest. Tu można różne urządzenia sobie podłączyć. Z...
To są dźwignie.
Oj, wajcha czy dźwignia? To jeden pies, nie?
No chodź tutaj.
Zbiornik na paliwo, no i sama maszyna. No i bez! Gdybyście się zastanawiali, dlaczego teraz Det tutaj jeździ koło domu, to Norbert, wytłumacz. Wytłumacz się.
E, tak, odpychamy trochę ziemi, em, bo tutaj mamy wcześniej zakopany stary dren, ale ten dren jest miejscami nie jest całkowicie szczelny, więc będziemy go odkopywać e, i po prostu kłaść nowy ten dren. No i żeby było mniej trochę pracy koparką i troszkę obniżony już teren, to, to spychamy to. No ja już troszkę tym detem umiem jeździć, ale tacie idzie to znacznie sprawniej, także jak się bardziej nauczę, to, to będę jeździł.
To wszystko, co przygotowałam dla Was na dzisiaj. Mam nadzieję, że miło spędziliście ten czas ze mną, z Norbertem, z Detem. Eee, mam nadzieję, że widzimy się następnym razem. No i do zobaczenia. Pa! A, zapraszam Was też na Instagrama i na Facebooka. Tam od czasu do czasu fajne informacje od nas. Pa!